Czołem typerzy, przed nami pierwsza w tym sezonie przerwa na mecze reprezentacji. Stawką meczów w najbliższych dniach będą punkty w eliminacjach do Euro dwa tysiące dwudziestego czwartego, dlatego nikt nie będzie odpuszczał. Jakie typy na mecze reprezentacji wybrałam tym razem? Mam dla Was cztery propozycje, o których krótko opowiem już za chwilę. Tradycyjnie na starcie przypominam Wam o naszej stronie w w w kropka pewniaczki kropka p l, gdzie każdego dnia pojawiają się typy oraz aktualne promocje u bukmacherów. Warto na nią zaglądać, bo zawsze pojawia się tam coś, co może przydać się przy tworzeniu kuponów. Link znajdziecie oczywiście w opisie filmu. W naszej serii niezmienne pozostają dwie rzeczy: konkurs, a także partner, którym cały czas jest bukmacher L V bet. Jeżeli nie masz jeszcze konta u tego bukmachera, to najwyższy czas to zmienić. Na start dostajesz fajny pakiet bonusów powitalnych, a do tego możesz też skorzystać z nagrody we wspomnianym konkursie, o którym więcej opowiem po typach. Wszystko, co musisz wiedzieć o rejestracji, o bonusach masz rozpisane na grafice z boku ekranu oraz w opisie filmu. Kadrowe typowanie muszę zacząć od meczu Polski z Wyspami Owczymi, który odbędzie się już w czwartkowy wieczór. Nasz zespół będzie bacznie obserwowany przez wszystkich kibiców, bo wciąż nie opadł kurz po kompromitacji z Mołdawią. Myślę, że polscy piłkarze będą chcieli się zrehabilitować i bez większych problemów pokonać Wyspy Owcze, które przecież są zespołem o kilka klas słabszym. Goście w ostatnich latach w meczach z wyraźnie mocniejszymi zespołami przeważnie nie trafiali do siatki, a z Polską w dwóch bezpośrednich meczach przegrywali do zera i taki jest właśnie mój typ na to spotkanie. Na czwartek zaplanowano również spotkanie Holandii z Grecją, w którym typuję zwycięstwo gospodarzy. Holendrzy rozegrali tylko dwa spotkania eliminacyjne, z czego wygrali tylko raz, dlatego muszą zacząć gonić resztę stawki. Na wpadkę miejsca tu nie ma, dlatego zgadzam się z kursami bukmachera L V bet, który widzi w nich faworyta. Akurat po tym zespole zawsze spodziewamy się ofensywnego nastawienia i nie zmieni się to w meczu z Grecją, zwłaszcza na swoim terenie. Holandia jako gospodarz w zdecydowanej większości spotkań zalicza minimum dwa trafienia, dlatego taki zakład dorzucam do czystej jedynki. Z rozpiski piątkowej wybieram mecz dwóch mocnych ekip z południa Europy, a pierwszą z nich będzie wyjazdowe spotkanie Hiszpanii z Gruzją. Obie reprezentacje rywalizowały już wcześniej w eliminacjach Mistrzostw Świata i meczach towarzyskich. Co zauważamy? Gruzji dotychczas udało się tylko raz wygrać z Hiszpanią, a ostatnie dwa spotkania eliminacyjne to zwycięstwa faworyta. Goście zaliczyli ostatnio sporą wpadkę ze Szkocją i teraz nie mają już marginesu błędu, zatem mobilizacji na pewno im nie zabraknie. Poprzednie wyniki z Gruzją to dwa jeden i cztery zero, dlatego do dwójki dokładam też zakład na minimum dwa gole w meczu. Ostatnie wybrane przeze mnie spotkanie to pojedynek Słowacji z Portugalią, w którym typuję dokładnie taki sam zakład jak w przypadku Hiszpanii. Co prawda Słowacy w trwających eliminacjach strzelają mało goli, a tracą jeszcze mniej. Jednak moim zdaniem ogromny wpływ na tą statystykę mieli dość łatwi rywale. Portugalia to zupełnie inna klasa, o czym świadczy komplet czterech zwycięstw bez utraty ani jednej bramki.
W tym przypadku wybieram minimum dwa trafienia gości, którzy tylko z Islandią nie wbili rywalom przynajmniej trzech goli. Z drugiej strony można wybrać też dwójkę i under cztery i pół, bo w bezpośrednich starciach pogromu nie widzieliśmy. Oba zakłady statystycznie wyglądają na bardzo prawdopodobne, ale jakoś trudno mi sobie wyobrazić, żeby Cristiano Ronaldo i jego koledzy trafili do siatki tylko raz. Zatem wybieram opcję numer jeden. Na sam koniec musi być oczywiście tradycyjny konkurs o bonus naszego partnera, czyli bukmachera L V bet. Co zrobić, żeby go dostać? Po pierwsze, podaj w komentarzu dokładny wynik oraz dowolnego strzelca gola w meczu Brazylia-Boliwia. Po drugie, bądź najszybszy, a przynajmniej w najlepszej trójce. Pamiętaj, że do odebrania nagrody niezbędne jest posiadanie aktywnego konta u naszego partnera, dlatego jeżeli jeszcze go nie masz, to koniecznie zajrzyj do opisu filmu, gdzie masz wszystkie niezbędne informacje. Na dziś to już wszystko. Pamiętaj, że moje typy to tylko luźne propozycje i przewidywania, a wszystko może potoczyć się nieco inaczej. W najbliższych dniach trzymamy kciuki nie tylko za wygrane kupony, ale też za dobre wyniki naszej reprezentacji w eliminacjach. Jeżeli chcesz sprawdzać codziennie pomysły na kupony, promocje oraz bonusy u bukmacherów, to koniecznie zaglądaj na naszą stronę pewniaczki kropka p l. Link do niej podrzucam Ci w opisie filmu. Do zobaczenia wkrótce. Cześć!